Czas zaprezentować kolejny filar gdyńskiego falochronu. Falochron dla sportu. W naszym mieście od lat stoimy murem za sportem. Wspieramy go w sposób kompleksowy i przemyślany. Nie inaczej będzie teraz, gdy pomoc potrzebna jest szczególnie mocno. Proponujemy wachlarz różnorodnych rozwiązań, które pomogą środowisku przetrwać trudny czas pandemii i wrócić do gry na najwyższym poziomie, gdy już wygramy mecz z wirusem. Wspieramy gdyńskie kluby, stowarzyszenia, organizatorów imprez, kadry szkoleniowe oraz rzesze zawodniczek i zawodników w każdym wieku. Jesteśmy z nimi w stałym kontakcie i wyciągamy pomocną dłoń. Falochron dla sportu obejmuje między innymi dotacje na sportowe szkolenie dzieci i młodzieży, preferencyjne warunki najmu pomieszczeń biurowych i obiektów treningowych, atrakcyjną ofertę zajęć dodatkowych, a także współpracę z organizatorami wydarzeń sportowych. Dodatkowo w czasie kwarantanny zapewniamy mieszkańcom treningi online. Równocześnie nie zwalniamy tempa, jeśli chodzi o inwestycje. Nieustannie pracujemy nad rozbudową bazy sportowej. Jestem przekonany, że gdy minie czas kwarantanny, boiska, siłownie czy sale sportowe będą cieszyć się jeszcze większą frekwencją niż przed epidemią. Wszyscy jesteśmy spragnieni aktywności. Wierzę, że niebawem znów spotkamy się na treningach, meczach czy zawodach, a sport będzie jednym z kluczowych czynników, które pomogą nam wrócić do normalności.